Spędziłam tygodnie, tworząc prezent świąteczny z całego serca. Dla moich rodziców. Chciałam, żeby poczuli, jak bardzo ich kocham, jak bardzo zależy mi na tym, by znów byli ze mnie dumni. Ale kiedy paczka wróciła do mnie nieotwarta, z pieczątką odrzucone przez odbiorcę. Zwrócić. Coś we mnie pękło. Nie otworzyli jej. Nawet nie chcieli wiedzieć, co było w środku. Wtedy zrozumiałam, że muszę przestać błagać o miłość i zacząć tworzyć własne życie. Z bólu, który nosiłam w sercu, narodziła się siła. Otworzyłam swój salon, miejsce pełne pasji, piękna i niezależności. Każdy dzień był walką, ale też dowodem, że już nigdy nie pozwolę nikomu decydować o mojej wartości. Dziś patrzę w lustro i widzę kobietę, która przestała się bać. Kobietę, która sama stworzyła swoje szczęście. A oni, po miesiącach milczenia, proszą mnie o pomoc. Nie każdy prezent trzeba otworzyć, by zrozumieć jego wartość. Zostaw, zasubskrybuj i napisz w komentarzu, co ty byś zrobiła na moim miejscu.